Dzień dobry. Witam w kolejnej części podstawowego kursu programu AutoCAD. Dzisiaj rozwiniemy sobie treści omawiane w poprzedniej części, czyli właśnie bloki. Zachęcam do zapoznania się z poprzednim odcinkiem w kwestii podstawowych zagadnień związanych właśnie z blokami. Natomiast dzisiaj ten temat zostanie rozbudowany, rozwinięty o kolejne elementy, o kolejne funkcjonalności, które mogą się Państwu przydać. Tak jak wspomniałem ostatnio, bloki są bardzo złożonym tematem. Można byłoby nagrać cały kurs związany tylko i wyłącznie z blokami. Natomiast my nadal poruszamy się po tych zagadnieniach najbardziej podstawowych i chciałbym Państwu pokazać, jak można bloki rozbudować w taki sposób, aby one były dla nas bardziej funkcjonalne, bardziej elastyczne. Ostatnio omawialiśmy sobie właśnie korzystanie z tych bloków, wklejanie tych bloków jako monolitu, jako obiektu niemodyfikowalnego w zasadzie, który po prostu wklejamy do naszego, do naszego rysunku. Jest on niemodyfikowalny w tym sensie, że wklejamy gotowy element. Oczywiście możemy go skalować, możemy go dostosowywać do jednostki, natomiast w zasadzie treści, które omówiliśmy do tej pory, polegają na wstawienie gotowego elementu. Dzisiaj omówimy sobie bloki z atrybutami oraz bloki dynamiczne w pewnym ograniczonym zakresie, tym podstawowym, tak aby można było bloki, które zostały przez nas bądź przez kogoś innego przygotowane, dopasować do naszych potrzeb. Mówiliśmy ostatnio o podstawowej funkcjonalności bloków właśnie jako wstawiania gotowego elementu, czyli na przykład jesteśmy architektami, wstawiamy gotowy element architektoniczny, czy to meble, czy to wyposażenie elementów, wyposażenie budynku, czy to na przykład samochody na miejscu parkingowym. Rozrysowujemy skrzyżowanie, możemy tutaj gotowe znaki drogowe, możemy znaki poziome na ulicy wstawiać jako gotowe elementy. W rysunku budowlanym możemy koty wysokościowe na przykład wstawiać jako gotowe elementy. Tych zastosowań bloków jest mnóstwo. Proszę Państwa, przejdźmy sobie do omówienia zagadnień przy, przy, przygotowanych na, na dzisiaj, czyli właśnie atrybutów i bloków dynamicznych na przykładzie tej ramki i tej tabelki, którą Państwo widzą. Rysunek został przygotowany wcześniej, na pewno znają go Państwo z poprzednich części. Natomiast dzisiaj posłuży nam do celów edukacyjnych, do, w celu zrozumienia właśnie tych zagadnień związanych z blokami, atrybutami i, i blokami dynamicznymi, posłuży nam taka tabelka. Przypominam, że tutaj duża zakładka wstaw, czyli z narzędzi głównych przełączamy się na zakładkę wstaw, gdzie mamy widocznych więcej opcji związanych właśnie z blokami.
Wcześniej na wcześniejszych kursach, znaczy wcześniejszych odcinkach, kiedy ten rysunek omawialiśmy, ten, który Państwo tutaj widzą na ekranie, wcześniej były tutaj takie tabelki, były opisy tych pomieszczeń, natomiast teraz chcielibyśmy wstawiać je jako gotowe elementy właśnie z blokami, więc te wcześniejsze elementy zostały usunione, usunięte i przygotowaliśmy sobie przestrzeń do zrobienia takiej uniwersalnej tabelki. Po pierwsze, proszę Państwa, zaznaczam całość. Z Shiftem widzimy, że przy moim kursorze pojawia się znak minus. Mogę odznaczyć treść, która jest w formie tekstu. Kopiuję ramkę sobie na razie w dowolne miejsce, tak aby zostawić pustą ramkę. Zaczniemy tworzenie bloku od pustej ramki i będziemy uzupełniać treścią. Proszę Państwa, chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na wymiary tej ramki. Z uwagi na to, że rysunek jest tutaj przeskalowany, jest narysowany w milimetrach, ta ramka ma dość duże wymiary. Zatem sprawdźmy. Wysokość jest równa dwieście. Z tego co pamiętam, wysokość czcionki to jest osiemdziesiąt milimetrów jednostek autokadowych, natomiast szerokość zbliżona jest do tysiąca stu, tysiąc sto pięćdziesiąt w zasadzie, tak, milimetrów szerokości tej ramki. Te wymiary nam się jeszcze przydadzą, więc mniej więcej spróbujmy zapamiętać wielkość tej tabelki. Po pierwsze, zaznaczmy sobie tą tabelkę, przejdźmy do zakładki właśnie wstaw, o której mówiliśmy, utwórz blok. AutoCAD już wie, z jakich elementów ten blok ma zostać utworzony, no ponieważ zaznaczyliśmy wcześniej te elementy. Wyskakuje nam okno dialogowe, które już znamy z poprzedniej e, części naszego kursu. W miniaturze widzimy, jak blok zostanie zachowany. Rzeczywiście odtwarza mi się tutaj tabelka. Nazwa bloku tabelka jeden, tak żebyśmy później mogli ją rozpoznać. Oczywiście nazwa jest tutaj dowolna. Bardzo ważne jest, żeby wskazać punkt bazowy, czyli punkt, w którym będziemy wklejać nasz blok względem początku układów współrzędnych, natomiast już potem będziemy właśnie uchwytać za lewy górny narożnik tej tabelki. Punkt bazowy możemy wskazać dowolnie, natomiast zawsze staramy się tak, aby było nam jak najwygodniej później z bloku korzystać. Otwórz w edytorze bloków, to jeżeli tutaj zaznaczę tą opcję, to po zapisaniu bloku od razu otworzy się edytor. Może tego nie róbmy. Skaluj proporcjonalnie, czyli pozwalaj na skalowanie i pozwól rozbić blok. To w zasadzie jest dla nas i dla przyszłych użytkowników. Czy chcemy, aby blok mógł być skalowany, czy pozwolimy go rozbić. Opcje dwie zaznaczone, klikamy OK. I proszę Państwa, tutaj pojawiła mi się moja tabelka i rzeczywiście za ten lewy górny narożnik mógłbym ją wstawić jako gotowy element e, kilka bądź nawet kilkanaście razy w obrębie naszego rysunku.
E, przejdźmy do edytora bloku, wybierzmy tabela jeden, OK, i przechodzimy do tego edytora, do którego byśmy w zasadzie przeszli z automatu, gdybyśmy tam w oknie dialogowym zaznaczyli tą funkcję. Natomiast escape'em wychodzę, zamknij, odrzuć wszelkie zmiany. Jeszcze raz chciałem Państwu pokazać, że do edytora bloku możemy wejść tutaj w tej opcji, czyli u góry ekranu zakładka wstaw, e, definicja bloku, edytor bloku, wchodzimy, wybieramy nasz blok, tabela jeden, OK, jesteśmy w tym edytorze, tak? Czyli niezależnie w każdym momencie możemy tutaj do niego y, próbować wejść. Dobrze. Y, spróbujmy stworzyć pierwsze definicje atrybutu. Czym są atrybuty? Atrybuty, proszę Państwa, są tekstem, który będziemy definiować i wpisywać w momencie wstawiania bloku. Czyli blok z atrybutami to jest nic innego jak pewnego rodzaju blok dynamiczny, który pozwala nam na definiowanie tekstu w momencie wstawiania. Czyli jeżeli ja wstawię ten blok, wyskoczy mi okno dialogowe, gdzie będę mógł wpisywać tekst. Moim skromnym zdaniem e, taka tabelka jest idealnym e, przykładem, żeby właśnie pokazać ten tekst. Więc, proszę Państwa, definicja atrybutu. Po pierwsze oznaczenie, no bo wyskoczy nam pewna, pewna tabelka e, z tymi oznaczeniami, z tymi monitami i z wartością domyślną, gdzie my będziemy wpisywać e, te wartości, tak? Jako że mamy tutaj pomieszczenie, oznaczenie napiszmy sobie pomieszczenie, tak? Bo w górnym wierszu tabelki chcielibyśmy zdefiniować pomieszczenie. Monit w zasadzie możemy skopiować kontrol C, kontrol V, również pomieszczenie. Wartość domyślna, wpiszmy sobie kuchnia, czyli w zasadzie jeżeli kliknę OK, po kliknięciu bloku w tym miejscu będzie wpisane słowo kuchnia. Natomiast monit i oznaczenie jest pomieszczenie, żebym później wiedział. Wyrównanie do lewej krawędzi jak najbardziej. Tekst standardowy został zdefiniowany wcześniej jako siedmiomilimetrowy. On w moim przypadku będzie zdecydowanie za mały, dlatego przeklikuję się ze standardowego siedem milimetrów na zwykły standardowy tekst i wpisujemy sobie wartość osiemdziesiąt jednostek, wysokość tego tekstu. Oczywiście mogę zdefiniować dowolnie. Ja już wiem, że to um, oznaczenie, te wartości będą poprawne dla mojego konkretnego przykładu. Klikamy i wstawiamy. Możemy oczywiście bardzo dokładnie odmierzyć e, pozycję tego tekstu, natomiast mniej więcej gdzieś tutaj na środek. No i mamy pomieszczenie, czy nazwa pomieszczenia. Mamy tutaj pierwsze, e, pierwszą informację. Na dole kolejny atrybut osiemdziesiąt, tutaj program już pamięta, tak, również wyrównany do lewej strony. Oznaczenie, możemy sobie wpisać typ podłogi. Oznaczenie monit również typ podłogi. Wartość domyślna możemy wpisać na przykład terakota. Klikamy OK. Oznaczenie nie może zawierać spacji. No dobrze. W związku z tym możemy spróbować zrobić podkreślnik. Tak samo typ podłogi tutaj z podkreślnikiem dolnym. OK. Typ podłogi. Widzimy, że tutaj się nie mieści, ale tym zajmiemy się za chwilkę. Prawdopodobnie samo słowa terakota już się tutaj u nas by zmieściło. No i na przykład zostało nam trzecie okienko w tabelce. Możemy tutaj wpisać, no nie wiem, albo powierzchnię e, takiego pomieszczenia, albo po prostu numer z podkreślnikiem. Teraz już wiemy, że nie można spacji. Numer, e, numer pomieszczenia. Numer pomieszczenia. Przeklikujemy sobie jako monit również numer pomieszczenia, wartość domyślna jeden i może tym razem spróbujmy do prawej krawędzi wyrównać to, tę wartość, numer pomieszczenia. Ja wiem, że ten tekst się teraz będzie nachodził, natomiast jeżeli e, wartości domyślne się wstawią, to tak naprawdę wyrównanie do prawej krawędzi spowoduje, może jeszcze raz, przesuń, chwycimy w tym miejscu. Na chwilę wyłączę punkty przyklejania, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. Do prawej krawędzi wyrównujemy się, czyli tam w miejscu, gdzie litera A powstanie nasze oznaczenie. To nie wygląda zbyt y, dobrze teraz, natomiast za chwilę Państwu pokażę, jak to, y, jak ta tabela będzie wyglądała po uzupełnieniu wartości. Klikam OK, zapisz zmiany w bloku rysunkowym, jak najbardziej OK. Y, ten blok jest stary, więc mogę go tutaj usunąć. Wstawmy nowy blok już z atrybutami. Wstaw. Widzimy, że tutaj jest tekst, czyli w naszej miniaturce się zaktualizowało. Wstawiamy. Tak, pomieszczenie kuchnia. Możemy zostawić, możemy zmienić. Typ podłogi terakota z wartości domyślnej. Możemy zmienić, zostawimy. Numer pomieszczenia OK. Klikamy OK. No i proszę Państwa, widzimy, że nasza tabelka się stworzyła z wartościami, które zostały tutaj oznaczone jako domyślne, natomiast ja mogę oczywiście inne wartości wkleić. Teraz nic innego jak przesunięcie tego bloku, punkty przyklejania sobie, um, sobie ustalę z powrotem, przesuwam, no i ta tabelka powstaje w tym miejscu. Teraz na przykład dla łazienki działa to dokładnie tak samo. Wstawiamy blok, wstawiamy go w łazience, zmieniamy pomieszczenie na Łazienka, typ podłogi. Zostawmy terakota, pomieszczenie numer dwa, zmieńmy dwójkę, OK. I proszę Państwa, zmieniły się te wartości, zostały wklejone, blok został wklejony z nowymi wartościami. I tak działają atrybuty. Teraz przejdźmy do czegoś bardziej zaawansowanego, do narzędzia, które jest złożone. Wstawmy sobie jeszcze raz ten blok tutaj. Ta tabelka, żeby nam się nie myliła, usuńmy. Podziałajmy sobie na tej tabelce tak, aby przekształcić ją w blok dynamiczny. Więc proszę Państwa, zaznaczam edytor bloku. Jeszcze raz wybieram tabela numer jeden, bo ten blok będziemy edytować. I zastanówmy się, co możemy spróbować z takim, e, z taką tabelką zrobić. Załóżmy, że chcemy, żeby nasza tabelka dostosowywała swoją szerokość, e, tak, aby można było tutaj wpisywać krótsze bądź dłuższe słowa. E, do tego służy nam ta sekcja związana z parametrami, czyli okienko, które w AutoCADzie jest domyślnie tutaj włączone. Nam przydadzą się jeszcze właściwości, w związku z tym przeklikuję się do zakładki widok, przełączam się na właściwości i chciałbym, żeby to okienko też tutaj widniało, bo będziemy z tego okienka właściwości korzystać. Przechodzimy do edytora bloku i proszę Państwa, możemy zdefiniować pierwszy parametr tego bloku, parametr związany z szerokością. Klikamy na lewym górnym narożniku i na prawym górnym narożniku tabelki. Trzecim kliknięciem dostosowujemy odległość tego parametru i widzimy, że pojawiła się odległość numer jeden, parametr pierwszy. Teraz do tego parametru możemy przypisać pewną akcję. Akcje nazwane w programie jako operacje są w kolejnej tutaj zakładce i my na przykład możemy spróbować do tego parametru przypisać rozciąganie. Rozciągnij. Program pisze wybierz parametr, czyli mamy rozciąganie i teraz to, to rozciąganie do którego parametru ma być, e, e, z którym ma być parametrem związane. Więc ma być związane z parametrem odległość jeden. Kliknęliśmy. Określ punkt parametru do skojarzenia z operacją lub podaj. Tak, możemy sobie jeszcze tutaj w oknie dialogowym punkt początkowy lub drugi punkt zdefiniować. Ja chciałbym, żeby ten punkt końcowy był związany z parametrem. Określ pierwszy narożnik, narożnik rozciągania. Teraz program zdefiniuje, zapyta mnie o zdefiniowanie ramki. W tej ramce muszą znaleźć się elementy, które mają właśnie podlegać temu rozciąganiu, więc zdefiniowaliśmy sobie taką roboczą niebieską ramkę. I teraz wybierz obiekty. Wybierz obiekty, które mają zostać poddane rozciągnięciu, więc tutaj klikam tę linię.
I klikamy Enter i ten parametr został e, związany z tabelką. Możemy jeszcze kliknąć na odległość, na ten parametr, który został stworzony wcześniej. Widzimy, że przy tym parametrze pojawiła się taka ikonka rozciąganie, tak? Czyli przy tym parametrze to rozciąganie rzeczywiście jest zdefiniowane. Czy do tego parametru jest przyklejone to rozciąganie. E, czy ma być tutaj e, operacje łańcuchowe? Nie. Liczba uchwytów. W zasadzie możemy zmienić sobie na jeden uchwyt, ponieważ zdefiniowaliśmy to, ten parametr od lewej do prawej, w związku z tym został ten jeden, drugi zdefiniowany uchwyt, tylko możemy w prawą stronę rozciągać naszą tabelkę. Co jest jeszcze ciekawe, możemy tutaj zdefiniować minimalną odległość, czyli pamiętamy, że nasza tabelka miała odległość około tysiąc sto, może wpiszmy tak, tysiąc sto milimetrów, czyli nie będziemy mogli za bardzo tej tabelki skrócić. No ale też możemy określić maksymalną odległość, czyli nie będziemy mogli zbytnio tej tabelki rozciągać. My jesteśmy autorami bloku, my decydujemy, jak bardzo tabelka może zostać skrócona, jak bardzo rozciągnięta. Wpiszmy sobie na przykład dwa tysiące, tak? Czyli mniej więcej dwukrotność tego elementu. Klikam Enter, no i w zasadzie to tyle. Możemy przejść do testuj blok. Tu jest taki przycisk testuj blok. Zobaczmy, jak ten blok się zachowuje jeszcze przed zapisaniem, tak? I widzimy, proszę Państwa, że on się rzeczywiście rozciąga do tej wartości dwóch tysięcy, dalej już nie. I tak samo możemy go skrócić do tej wartości tysiąc sto. Jest to wartość modyfikowalna w tym momencie. Zamknij testowanie bloku, zamknij edytor, zapisz i od tego momentu ta tabelka ma w sobie parametr związany z rozciąganiem. Czyli na przykład, jeżeli słowo kuchnia albo słowo terakota nie mieściłoby się w tych parametrach, moglibyśmy spróbować tą tabelkę sobie rozciągnąć do jakichś sensownych, zdefiniowanych przez nas wartości. Tak? Więc tutaj fajnie nam się to um, edytuje, czy fajnie nam się to dostosowuje, w tym sensie, że ten blok nie jest już taki na sztywno zdefiniowany, tylko my coś możemy tutaj próbować z nim zrobić. Spróbujmy do tego naszego elementu, czyli znowu blok, edytor, edytor bloku, tabela jeden. Spróbujmy dodać kolejny parametr związany z rozbudowywaniem tej tabelki, na przykład w dół. Czyli proszę Państwa, spróbujmy tutaj dodać kolejny parametr, parametr odległość liniowa, od góry do dołu, odległość dwa. Ten parametr również ustawmy tak, żeby miał tylko jeden uchwyt, rozciąganie tak naprawdę tylko w dół. I do tego parametru przypiszmy teraz szyk, czyli rozbudowywanie tego elementu o pewien przyrost, o pewien inkrement, a ten inkrement sobie zdefiniujemy jako kolejny wiersz, czyli przesuwając, rozciągając tą tabelę, będziemy dodawać kolejne wiersze, w których możemy oczywiście później wpisać na przykład dowolny tekst. Odległość Tak, czyli program pisze, pisał, program zapytał, do jakiego parametru ten szyk ma być dodany. Kliknęliśmy sobie jako odległość. Wybierz obiekty. I teraz wybieramy sobie obiekty. Teraz właściwie się zastanawiam nad pewnym detalem, bo linia pionowa zdefiniowana jest jako jedna linia od góry do dołu. Może nam to nie zadziałać, więc proszę chwilkę tutaj cierpliwości, bo w zasadzie moim zdaniem powinniśmy wyedytować ten blok w ten sposób. Pamiętamy, jesteśmy na warstwie zerowej, tak aby pierwszy odcinek linii był niezależny od drugiego odcinka linii. Wydaje mi się, że wtedy unikniemy dublowania linii i nakładania linii jedna na drugą. Dobrze, jeszcze raz. Parametr liniowy. Określamy tutaj wysokość pierwszego wiersza. Do tego parametru ustawiamy, klikamy, we właściwościach ustawiamy, żeby miał tylko jeden uchwyt, tak? Czyli rozciąganie tylko w dół, w górę już nie. Klikamy szyk i teraz program pyta, pyta wybierz parametr, no to oczywiście odległość, która została zdefiniowana, wybierz obiekty, o. I teraz możemy sobie zaznaczyć tylko fragment linii pionowej, fragment linii pionowej kolejny i kolejny i te elementy mają nam się dublować. Klikam Enter. Podaj odległość między kolumnami, to sprawdzaliśmy, wysokość tej kolumny była dwieście, więc wpisuję sobie dwieście, czyli co dwieście ma nam przyrastać ten element. Klikam OK. Dobrze. Yy, jesteśmy w edytorze bloku, więc możemy przejść do testowania tego bloku. Tak, kliknijmy sobie na ten parametr i proszę zobaczyć, wraz z wydłużaniem tego parametru kolejne wiersze się rozbudowują, czyli tabela mi się rozbudowuje. Klikam Escape, bo jeszcze nie jestem zadowolony z tej funkcjonalności, ponieważ przyrost wartości odległości dwa jest, jest ciągły, tak? Ja mogę tutaj w zasadzie przesuwać w sposób ciągły, natomiast chciałbym dodać pewien inkrement, pewien przyrost do tej wartości, tak aby można było, tak aby można było, jeszcze raz klikamy sobie odległość, dodawać tylko wielokrotność dwustu wraz z rozciąganiem tego parametru. Czyli tak, typ odległości z brak zmieniamy na przyrost, przyrost odległości co dwieście jednostek, minimalna wartość dwieście, maksymalna na przykład tysiąc dwieście. Tak, widzimy, że program nam już podpowiada, takimi liniami zaznacza, gdzie ta tabela będzie się kończyła. Mógłbym znowu przejść do testowania bloku, ale chyba powinno wszystko działać. Klikamy zapisz zmiany i teraz nasz blok, proszę Państwa, nie dość, że się rozciąga, tak, w tym kierunku to, co pokazywaliśmy wcześniej, to jeszcze dodatkowo po przesunięciu tego parametru ja mogę dodawać kolejne wiersze, a przesuwać mogę tylko o wielokrotność dwustu i w ten sposób moja tabela może się rozbudowywać.
Proszę Państwa, to jest tylko początek drogi, którą tak naprawdę z blokami możemy zapoczątkować, bo proszę zwrócić uwagę, że parametrów jest mnóstwo. Czy jeszcze raz zaznaczmy wejście, edytor bloku, tak, tabela numer jeden. Proszę zobaczyć, że parametrów jest mnóstwo, które mogę do e, tego elementu, do tego elementu e, zastosować, czyli chociażby obrót, tak, czy, czy dodatkowe elementy jako punkt bazowy mogę definiować. Tutaj mogę również definiować do tych parametrów kolejne akcje, które w programie nazywają się jako operacje. Obracanie, odbijanie, szyk, tego jest tutaj dużo. W związku z tym bloki mogą być bardzo rozbudowane i ta funkcjonalność to jest dopiero początek czy wierzchołek góry lodowej związanym z funkcjonalnością, którą chciałem tylko Państwu pokazać, że coś takiego istnieje i w prostych przypadkach możemy takie bloki sobie definiować. Natomiast tych bardziej złożonych, no to powiem szczerze, korzystamy z gotowych, przygotowanych bloków, bardzo często właśnie w sposób parametryczny zdefiniowanych. Są to bloki przygotowane przez kogoś, my tę funkcjonalność używamy. Jeżeli kogoś zainteresuje, to zapraszam. Być może w przyszłości ten kurs jeszcze zostanie rozbudowany. Nie będzie się już nazywał podstawy programu AutoCAD, tylko będzie to kurs zaawansowany i w tym kursie zaawansowanym możemy sobie ten, to zagadnienie jeszcze dokładniej omówić. Jako przykład mogę Państwu powiedzieć, że istnieją bloki związane na przykład z oknami, ze stolarką okienną czy ze stolarką drzwiową w budownictwie. W związku z tym taki blok możemy definiować w zależności od grubości ściany, od szerokości. Jeżeli są Państwo zainteresowani, to również takie poradniki w sieci można znaleźć. Moim zadaniem było Państwu pokazać, jak takie bloki mogą zostać rozbudowane, jak głęboko możemy ingerować w te bloki i jaka jest to złożona mechanika w programie. Myślę, że na te najprostsze potrzeby są Państwo już gotowi do używania tej funkcjonalności. Ja serdecznie Państwu dziękuję za uwagę w dniu dzisiejszym, w tym odcinku. Zapraszam na podsumowanie w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.